Proszę Państwa!
Najważniejsze 3 punkty, nie?
Gol! Czy to oznacza Peter panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki.
No dzięki. Do jutra. Na razie muszę statystyki wpisać.
Główka i gol! Znakomicie, znakomicie!
Jutro trening jest, zwykły trening.
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. I kolejna bramka!
No od tego jest, nie?
Przewaga rośnie do 3 goli.
Ile było? 5-2, tak?
Taką stratę. Doskonale utrzymuje piłkę w boisku. Co znów?
Dzisiaj wyjątkowo kurwa na ten system miał.
Proszę Państwa, uderzenie na pustą bramkę i łatwo zdobyć. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. No i mamy gola! Chwila radości dla kibiców, ale już chyba za późno tutaj na taki kamp. Uwaga, okazja! No i niestety trafia, ale nie do tej bramki, co powinien.
Simo ma bramkę samobójczą.
Oj, długo będzie to rozpamiętywać.
O, to jest ta akcja, co Szymon od Oskarowi taką.
I po tej bramce jest 4-2.
Ja ten powtórki oglądam, bo nagrywam Danielowi powtórki.
Nie może teraz nie strzelić!